Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj szybki film unboxing. Unboxing płyty głównej, unboxing topowej płyty głównej, jaką jest M S I MEG Z pięćset dziewięćdziesiąt Godlike. Maksymalnie wypasiona płyta główna, jaką możecie dostać aktualnie na rynku, pod Comet Lake'i i pod Rocket Lake'i. Pro-, procesory w sensie. E, także na ten szybki unboxingowy film serdecznie Was zapraszam. Test, dokładny test tej płyty głównej będzie u mnie na kanale za jakiś czas, więc dla zainteresowanych taka informacja. A dzisiaj zobaczymy, co dostajemy w komplecie w tym pudełku, które przypomina opakowanie notebooka. Ma nawet rączkę. Taka duża paczka. Zacznijmy od pudełka w takim razie. Duże i kolorowe. Tak będę szurać. Tak to wygląda. Otwieramy je sobie. Może mi się uda od tej strony. No i w środku, zaraz Wam wszystko pokażę dokładnie. Płyta główna plus sporo akcesoriów. Jest nawet pilot. Zacznijmy od tego, co jest tutaj w komplecie. Bardzo ważna rzecz. Breloczek, moi drodzy, do kluczy czy czegoś tam. Coś tam w środku jest. O, coś tam w środku jeszcze jest. Patrzcie, nie zauważyłem nawet. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Nie wierzę. Pędzelek do czyszczenia. Bez kitu. Dwustronny pędzelek do czyszczenia. <laughs> Nie do wiary. Ciekawe, czy gąbkę też dali do mycia i szczoteczkę do zębów. Ale coś tu jeszcze mamy. Ściereczkę z mikrofibry do wycierania nie wiem czego. I dwa śrubokręty. Gwiazdka, yy, i płaski. Idąc dalej, dziura. Kołki pod płytę, takie wysokie. Takie długie i wysokie. O, tu będzie lepiej widać. Druga, druga paczka kołków pod płytę. Pendrive ze sterownikami i oprogramowaniem. I pilot, moi drodzy, ciekawa sprawa. Z niego możemy sterować bardzo potrzebnymi podczas podkręcania funkcjami. Mamy tak, powtórzyć O C, yy, O C File Save, czyli pewnie jakieś bezpieczne ustawienia O C, czyli powrót do ustawień fabrycznych, zresetowanie BIOSa z przycisku, włącznik, wyłącznik zasilania, przycisk reset i plus, minus do zmiany częstotliwości. Tutaj na wyświetlaczu nam się pokazuje zapewne częstotliwość aktualnie albo voltage, który aktualnie mamy ustawiać. To jest pilot tak chyba naprawdę po kablu, bo tu jest złącze takie wielopinowe z tej strony. Ale to wszystko będziemy sprawdzać, jak będę ją testować, jak będę ją odpalać i uruchamiać. Mamy takie ramki osłonowe na E P S-a, żeby było ładnie.
Tu jeszcze jest jedna ramka na kolejną część płyty głównej. Możemy sobie założyć to, żeby nam kable nie sterczały z płyty głównej. Ona po prostu nakłada się na, na płytę i te osłonki osłaniają wszystkie kable, które wychodzą z płyty głównej. Jeszcze jeden tutaj jest taki. Sama płyta główna, za chwileczkę Wam ją pokażę, ale najpierw sprawdźmy, co mamy jeszcze tutaj w komplecie, w zestawie. Otwórzmy sobie górę. No i tu jest sporo tego. Termistory dwa do karty rozszerzeń do naszych dysków M dwa P C I E cztery zero. Możemy tutaj zamontować dwa dyski pod tym potężnym radiatorem. Ta cała góra to jest potężny, ciężki radiator z wentylatorem w środku. Aktywne chłodzenie dwóch dysków M dwa, które tutaj w środku montujemy. To też będzie później pokazane Wam w testach. Antena Wi-Fi z kabelkami, tego nie będę rozpakowywać. Ulotki od M S I, pełna gama, szybka instrukcja obsługi, naklejki, moi drodzy, takie czarno-białe, stylowe i naklejki na kable SATA i przewody do wentylatorów, żeby się nie pomylić i wiedzieć na pierwszy rzut oka, kto, który do czego prowadzi. No i instrukcja obsługi już poszerzona. W woreczku, moi drodzy, co znajdziemy? Masę rzeczy znajdziemy. Przedłużki R G B, termistor, to jest kabel naszego pilota, taki właśnie długi, wielopinowy. Przedłużki R G B kolejne i kolejny termistor. Przejściówka z mini DisplayPort na DisplayPort, przejściówka z mini DisplayPort na DisplayPort kolejny. Kable SATA w materiałowym oplocie, czarno-czerwone w kolorach M S I-a. dwa, cztery, sześć sztuk kabli SATA mamy. Kolejna przedłużka R G B, śrubki do dysków M dwa i kołki, i też kołki i śrubki do dysków M dwa w kolejnym woreczku. Instrukcja obsługi do, moi drodzy, wiecie do czego? Do obudowy, do testbencha, do mini testbencha, który dostajemy w komplecie. Ciężko się to wyjmuje, ale może wam pokażę. Składa się ten testbench z sześciu takich podstawek, które ze sobą montujemy. I będą one służyć jako podstawa, mogą one służyć jako podstawa do płyty głównej. Ustawiamy sześć i kładziemy na tę płytę główną. Jeżeli ktoś właśnie planuje używać tej płyty tylko i wyłącznie do jakiegoś ekstremalnego O C, tylko i wyłącznie jako test bench, a nie montować tego do obudowy, to nie musi kupować tak naprawdę dodatkowej drogiej obudowy test benchowej, open frame'a, czy jak to tam ładnie można to nazwać, tylko sobie zamontować tą płytę główną na tym przygotowanym już test benchu przez producenta. Nie wiem, czy będzie to stabilne rozwiązanie, czy nie.
Nad tym się można pochylić i zastanowić, ale taki gadżet bajer dostajemy w komplecie z tą płytą. No, w sumie dostajemy sporo, bo płacimy za płytę sporo. Płyta kosztuje ponad cztery tysiące złotych. Link dostaniecie w opisie pod filmem do niej, żebyście sobie mogli sami przestudiować. To są jakieś kołeczki jeszcze takie plastikowe, malutkie. Trzpienie. Znając moje szczęście, to je zaraz połamię. Żebyście mogli sami zobaczyć i poczytać o niej troszeczkę dla zainteresowanych. No i sama płyta główna, moi drodzy, już Wam z bliska to pokażę. Ale że ona jest ciężka, naprawdę, bez kitu. Potężna i ciężka, całkowicie opancerzona i od góry, i od dołu. Ma osłony termiczne. Raz, dwa, trzy miejsca na nasze dyski. M dwa, taki wybajerowany, podświetlona osłona chipsetu z przyciskami tutaj dotykowymi, podświetlanymi power i reset. Złącza SATA, no to standard, dwa razy osiem pin E P S. Radiatory żeberkowane nad sekcją zasilania. Nad sekcją będziemy się bardziej pochylać w momencie, jak będę ją testować. Także na razie nie będę opowiadał szczegółów technicznych, wtedy poznacie wszelkie szczegóły techniczne tej płyty głównej i też zobaczycie jej wyniki w testach. Na niej też będę się starał wykręcić więcej niż ostatnio mi się udało wykręcić na Masterze Z pięćset dziewięćdziesiąt moją jedenaście tysięcy dziewięćset K F. Zobaczymy. Tu jest wyświetlacz O L E D. Tutaj w tym miejscu macie taki duży odtąd dotąd wyświetlacz O L E D, który albo wyświetla jakąś animację, jeżeli sobie ustawicie, albo podaje najważniejsze parametry pracy naszego systemu, jak temperatury, napięcia i tak dalej. Cała osłona tylnych portów tutaj cała jest pięknie podświetlana. No i jeszcze porty Wam pokażę z drugiej strony, czym ona dysponuje. Ło, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem U S B. Zanim Wam pokażę, to powiem. Dwa razy U S B typu C, pełne U S B typu C, czyli Thunderbolt z wyjściem wideo tutaj mamy włącznie. Wi-Fi sześć, karty sieciowe, jedna dwa i pół gigabitowa, a druga dziesięciogigabitowa. No i pozłacane wyjście audio z wyjściem optycznym S P D I F. Oprócz tego dwa przyciski, flashback BIOSu i clear C M O S, czyli kasowanie naszego ramu. Potężna płyta główna dla entuzjastów chcących wykręcić wszystko, co możliwe, wycisnąć ostatnie soki ze swojego peceta. U S B trzy zero, które wychodzi na front obudowy, zostały wtyczki wlutowane poziomo. Więc yy, to jest fajne, ale nie we wszystkich obudowach się to sprawdza. Obudowy, które mają osłonę w środku przepustu na kabel dwudziestoczteropinowy, czasami mają problem, żeby zmieścić poziomo wtyczkę U S B, ponieważ ona przeważnie w obudowach jest Duża, sztywna i źle się <clears throat> układa kabel od niej. Znaczy sztywny jest kabel, nie wtyczka. Wtyczka zawsze jest sztywna. Eee, no, prawda panowie? Także tak to wygląda. Godlike Z pięćset dziewięćdziesiąt, moi drodzy. Kawał sprzętu. A jak to wyjdzie w testach, to zobaczycie za niedługo, myślę, na moim kanale. No, tak wygląda zawartość i sama płyta w pudełku, które do nas przyjeżdża, ale jeżeli zakupimy ten produkt. Tak jak Wam mówiłem, link do morele kropka net pod filmem w opisie, więc możecie sobie od razu klikać, a entuzjaści od razu mogą ją kupować. Nie ma ich dużo na rynku, tych sztuk, więc e, tak naprawdę jeżeli ktoś poluje albo czeka na taką płytę główną, to może pomyśleć o jej już zakupie. E, jak się będzie sprawowała? Nie wiem. Najbardziej mnie interesuje w tej płycie głównej, i to będę chciał sprawdzić, możliwość podkręcania pamięci RAM. Godlike'i, wszystka, cała seria Godlike'ów, wszystka seria, cała seria Godlike'ów słynie i może się poszczycić tym, że są to jedne z najlepszych płyt głównych do podkręcania pamięci RAM. Tyle ustawień, kombinacji, które one oferują, chyba praktycznie żadna inna płyta nie ma w sobie, oprócz może Apexów, ale to, to, to też płyt dla entuzjastów. Ale właśnie jestem ciekawy tego, jak uda się bardzo podkręcić pamięć RAM lub też jak uda się, bo mam takie szybkie pamięci RAM chyba cztery tysiące sześćset albo cztery tysiące osiemset megaherców. E, wiadomo, że z procesorami jedenastej generacji Intela jest taki problem, że mają problem, nie problem z kontrolą pamięci w trybie Gear jeden, czyli jeden do jeden, działa tylko z pamięciami trzy tysiące sześćset megaherców. Powyżej trzy tysiące sześćset już się ustawia Gear dwa, czyli dwa do jednego, więc pomimo tego, że założymy szybkie pamięci, to wyniki i osiągi mogą być wolniejsze niż na pamięciach trzy tysiące sześćset. Dlatego mnie bardziej interesuje tutaj, czy przy szybkich pamięciach cztery tysiące sześćset, cztery tysiące osiemset, nie czy, a jak bardzo uda się zejść z opóźnieniami, bo to może mieć większe znaczenie niż same megaherce, albo zejście, duże zejście z C L-ami może w jakimś stopniu zniwelować ten problem mnożnika Gear dwa, czyli dwa do jednego. Ale to wszystko w testach wyjdzie, także ode mnie to tyle z tego unboxingu Godlike'a M S I Z pięćset dziewięćdziesiąt. Kawał solidnej płyty. Życzę Wam miłego, długiego weekendu, trzymajcie się i do zobaczenia za kilka dni, czyli po długim weekendzie na moim kanale. Hej! Cześć, witam Was na kanale Videoblog. <clears throat> Zawsze zepsuję początek.